Witam wszystkich, siemano majstry. Kolejne mieszkanie majster zdał właśnie. Właśnie wywiozłem graty. Klucze mi zostały, bo jeszcze przychodzi stolarz, ja te klucze muszę przekazać w biurze. Od ostatniego odcinka co się zmieniło? Nic w zasadzie się nie zmieniło. Są założone listwy wszędzie przypodłogowe. Porobione jest wszystko. Pomontowane są drzwi, pouzbrajane. Takie tam drzwi. No i co, pokażę Wam jeszcze raz te łazienki. Nie jest wysprzątane na błysk, bo jeszcze będzie stolarz i dopiero potem będzie sprzątaczka. Łazienka pierwsza wygląda tak. No i łazienka druga wygląda tak. Oczywiście mówię, nie jest to posprzątane jeszcze tak na błysk. No i tyle. No i kończymy przygodę z tym mieszkaniem. Z tą szybą były przygody i perypetie, że tak powiem. Grubość tej szyby mówi sama za siebie. Nawet nie oddycham w jej kierunku. I teraz tak, powiem Wam takie coś, <clears throat> że do montażu tych drzwi kupiłem sobie ten przyrząd, który jest dedykowany do montażu drzwi. I powiem Wam, że parę złotych to kosztuje. Nie pamiętam, chyba 460 zapłaciłem, czy coś takiego. Ale robi robotę. Robi robotę ten przyrząd. I no po prostu, że tak powiem, no szkoda, że go wcześniej nie kupiłem. I mam na razie jeden, więc, bo kupiłem tak szczerze mówiąc na spróbowanie, ale jak trafi mi się następne mieszkanie z większą ilością drzwi, czyli 2+, to na pewno sobie kupię drugi, bo no jest po prostu bez porównania. Oczywiście wiadomo, jak ktoś sobie sam chce założyć w domu jedne drzwi, no to nie poleci kupić przyrządu takiego, no bo to się mija z celem, nie? Natomiast jak ktoś robi takie rzeczy, tak jak ja zawodowo, że tak powiem, no to ten przyrząd robi robotę. Wyhaczyłem ten przyrząd, że tak powiem, a nie w sklepie, nie w YouTubie, wyhaczyłem go w YouTubie u gościa na kanale, który się nazywa Adam Mańka. Także pozdrawiam i jeżeli tam nigdy nie byliście, to poszukajcie sobie.
Ma fajne filmiki i no i takie, wiecie, pokazujące dużo rzeczy fajnych, typu jakieś nowości, jakieś takie tematy. Jak kogoś interesuje, to wejdźcie sobie. Jeszcze raz powiem, Adam Mańka. I ten przyrząd wyhaczyłem u niego na filmach. Zresztą on chyba zrobił filmik o tym przyrządzie. Już nie pamiętam nawet. I to mnie skłoniło po paru, że tak powiem, komentarzach, które żeśmy wymienili, że postanowiłem sobie to kupić. Naprawdę robi robotę. Dobra, tyle. Mieszkanie skończone, majster tu już zakończył swoje dzieło. I tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.